Jedni mówią tak, no to rozpoczynamy rozmowy o euro, tak jakby to już znaczyło decyzję, że jesteśmy w euro w perspektywie tam dwa jedenaście, dwa dwanaście, a drudzy z obozu prezydenta yy, mówią w ogóle nie zaczynajcie tych rozmów, bo nie jesteśmy gotowi i tak dalej, i tak dalej. No przypomnę, w zeszłym...
To instrumentalne pana zdaniem jest to przerzucenie się zdaniami?
No po pierwsze instrumentalne, po drugie bardzo płytkie, jeśli chodzi o wiedzę, a po trzecie pokazujące, że nie mamy zbiorowego przywództwa w walce z kryzysem. Otóż w poirytowany, rozgrzany do czerwoności w, w końcu zeszłego tygodnia zaproponowałem, aby prezydent i premier przemyśleli wspólny scenariusz, którym zaskoczą naszych partnerów na najbliższym szczycie. Otóż twierdzę, że polska gospodarka jest bardzo potrzebna gospodarkom krajów Eurolandu, bo rywalizacja o wolny inwestycyjny grosz między Ameryką, Azją a Europą dopiero się zaczyna. Te protekcjonistyczne zapowiedzi są nie tylko przecież w polityce Obamy, kupuj amerykański, nie tylko w polityce Sarkoziego, ale Azja robi to już po prostu od dawna. W związku z tym te trzydzieści osiem milionów popytu krajowego, niezły stan w dalszym ciągu na tle otoczenia polskiej gospodarki, a także wizja, że Polska, która znajduje się poza głównym nurtem, czy może znaleźć się na dłużej poza głównym nurtem zmian gospodarczych, ekonomicznych jądra europejskiego i będzie zepchnięta razem z krajami regionu Europy Środkowo-Wschodniej do takiej poczekalni kolejnej, to jest bardzo niebezpieczne zjawisko, dlatego że choćby kiedy prześledzimy sytuację w krajach nadbałtyckich, no to już prawie można czytać ogłoszenia, mały kraj nad Bałtykiem tanio sprzedam. Jak popatrzymy na Węgry, no, no tak, jak popatrzymy na Węgry, forint dwanaście procent, próba sprzedania obligacji nieskuteczna, no to nie oszukujmy się, polityka uciekania od rzeczywistych scenariuszy przez kolejnych polityków zrobiła to, co zrobiła.
Nawet już chyba dwa są do, na sprzedaż.
I dzisiaj mówię tak, do prezydenta i do premiera apeluję bardzo wyraźnie od tygodnia, mówię to bardzo serio. Czas najwyższy zaniechać dialogu na zewnątrz. Czas najwyższy rozmawiać ze sobą i czas najwyższy jechać na najbliższy szczyt z następującą propozycją, jeżeli to jest możliwe, ale propozycję trzeba mieć. Polska gospodarka, polskie społeczeństwo są w stanie wesprzeć znacząco ogólny rynek europejski w walce z solidarnym kryzysem. Pod warunkiem takim, że dzisiaj zachodzą nadzwyczajne okoliczności. W związku z tym dla trzech kryteriów z Maastricht, co najmniej dla dwóch można stosować w tych nadzwyczajnych okolicznościach czynności łagodzące. Po pierwsze, wskaźnik inflacji. Tu niewątpliwie on był zupełnie w innej sytuacji gospodarek stabilnych, bez tego nadzwyczajnego kryzysu. Dzisiaj nie mamy takiego wielkiego popytu, który generuje inflację. Nie mamy tak gigantycznego, pustego pieniądza, który krąży i ten, wręcz mamy coś przeciwnego. Po drugie, wo, oczywiście granice węża walutowego.
To jasne. Drugi?
No, rynki finansowe są bardzo rozchwiane i te plus minus piętnaście procent jest po prostu za mało. I po trzecie, najważniejsze, wiadomo, że kraje Europy Środkowo-Wschodniej, w tym Polska, przy tak spekulacyjnym rynku, przy tym działaniu wielkich korporacji międzynarodowych, uwaga, które ogłosiły, że zakończyły spekulacje na rynku Europy Środkowo-Wschodniej, a szczególnie w stosunku do złotego. No szkoda, że nie ogłaszały, że zaczynają teraz ogłaszać. To mamy do czynienia z pewną nieprzewidywalnością zdarzeń. W związku z tym nasza propozycja powinna być prosta. Proponujemy, aby przebywanie w R M dwa było sześć do dziewięciu miesięcy. Dlatego, że taki okres jesteśmy w stanie przy złagodzeniu tych dwóch czynników wytrzymać. Dlaczego to jest, myślę, atrakcyjna propozycja w stosunku do Zachodu? No to trzydzieści osiem milionów, w dalszym ciągu stosunkowo wysoka konsumpcja, niezły system bankowy, bo na tle innych krajów to nasz system bankowy wygląda nieźle, żeby nie chwalić go, ten stonowany, taki ostrożny optymizm jest. Oczywiście te dane, choćby jak głęboki, jak poważny to jest kryzys, no te analizy choćby z bankowości szwajcarskiej, że w ciągu ostatniego pół roku banki szwajcarskie, delikatnie mówiąc językiem potoczystym, skurczyły się o połowę. Ja widziałem taki interesujący wykres, w którym pokazano aktywa głównych banków światowych sprzed dwóch lat i dzisiaj w formie średnic kół. No to tak dziesięciokrotnie niektóre średnice przy niektórych bankach po prostu, yy, zmalały. W związku z tym nadzwyczajne sytuacje wymagają po pierwsze innego języka polityki, yy, w kraju. Po drugie, wypracowania wspólnego stanowiska ponadpartyjnego w, w tym czworokącie Bank Centralny, Ministerstwo Finansów, obóz prezydenta razem z PiS-em, obóz premiera z koalicją rządową i parlament. Zejścia z tego, że premier występuje, zapowiada interwencję, a w formie publicystycznej doradca prezydenta, pan profesor Bugaj, opowiada o tym, że interwencja będzie nieskuteczna.
Minister, no.
No to jest po prostu, delikatnie mówiąc, a ja jestem z pasji wykształcenia i krwi i kości ekonomista, specjalizujący się w makroekonomii i procesach inwestycyjnych, amatorszczyzna, jakiej świat nie widział. No dosyć już tej amatorszczyzny.
Panie pośle, dosyć amatorszczyzny.
Traktujmy to, traktujmy to bardzo poważnie. Proszę zwrócić uwagę choćby opcje walutowe, jak były ośmieszane w listopadzie i w grudniu. Prawda? Jak patrzono na to, co P S L proponował, o czym Pawlak mówił, z takim dystansem, jak chciano to rozegrać, no wiecie, tam chłopaki gadają jakieś głupoty. Dzisiaj nie tylko świat polskiej polityki, ale nawet znaczna część tych banków, które w tym procesie uczestniczyły, mówi już o tym już zupełnie inaczej. Już zaczyna, wchodzimy w nową fazę dyskusji takiej, że owieczki nie trzeba zarzynać. Owieczkę trzeba mądrze strzyc po obu stronach i polskich przedsiębiorców, i banków. Stąd między innymi ja w debacie publicznej uczestniczę, i to już ostatnie zdanie, uczestniczę zupełnie w inny sposób.
Wszystko jasne. Panie pośle,
Na przykład dzisiaj proponuję, premier rzucił intencję kredytu hipotecznego obsługiwania w przypadku, kiedy kredytobiorca nie jest w stanie go zrobić. No delikatnie mówiąc, pomylił trochę, pomieszał pożyczki, odsetki z ratami kapitałowymi, Fundusz Pracy z Krajowym Funduszem Mieszkaniowym. Dzisiaj przedstawiam bardzo czytelny mechanizm, udostępniłem także portalowi. Mam nadzieję, że wokół konkretnych rozwiązań będziemy mówić. Dwa tygodnie temu zaproponowałem osiem dziewięć bardzo racjonalnych rozwiązań, jeśli chodzi o pobudzenie budownictwa mieszkaniowego i ograniczenie jego konfliktu. Trzy rozwiązania. Kredyt z dopłatą dla singli, Kwestię zniesienia ochrony lokatorskiej w nowych zasobach mieszkaniowych, czyli rynkowe budownictwo czynszowe i uwaga, przyspieszenie amortyzacji i obniżenie ryczałtowego podatku dochodowego z osiem i pół do pięciu procent dla najmu. Już rząd kupił. W tym tygodniu w wersji komisyjnej pojawią się projekty ustaw. Proszę zwrócić uwagę, ja nie chcę, żeby to zgłaszał P S L. Ja nie chcę, żeby to zgłaszał rząd. Ja wolę tego typu pomysły zbierać, nieść do swojej Sejmowej Komisji Infrastruktury, zapraszać do tego wiceprzewodniczącego Adamczyka z PiSu, wiceprzewodniczącego Szczepańskiego z S L D, przewodniczącego Rynasiewicza plus ja P S L i razem idziemy i mówimy, takie jest właśnie zbiorowe przywództwo, takie są zbiorowe, przeanalizowane, skrojone nasze możliwości, pomysły na poszczególne branże. Jeśli zaś debatowanie o, o kryzysie ma być na poziomie takiej wysokiej agregacji, na korytarzu sejmowym, dopompujemy jakiegoś pieniądza, podburzymy deficyt, a wy chcecie to zadłużać i to na tym poziomie jest dyskusji pustej, to ona jest po prostu nietwórcza, niczego nie wnosi. Stąd ja oczekuję od wszystkich ugrupowań, od wszystkich polityków, że będą się w tych trudnych warunkach weryfikować poprzez racjonalne, proste, kierowane do poszczególnych obszarów gospodarki zasady.
To będą wszyscy. Dziękuję, panie pośle. Janusz Piechociński, Polskie Stronnictwo Ludowe, był gościem dziennika.
Dzięki wielkie.
Dziennik. Warto mieć własne zdanie.